Patrycja Markowska czekała do ostatniej chwili, by zabrać głos w sprawie WOŚP i Owsiaka. Kolejny wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się 25 stycznia i jest uważany za kluczowy punkt kończący serię największych wydarzeń charytatywnych w Polsce tej zimy. To nie tylko finał o znaczeniu symbolicznym, ale także czas podsumowania wielotygodniowych wysiłków milionów uczestników. Od organizatorów i wolontariuszy po artystów i widzów w całym kraju. Wydarzenie to co roku przyciąga szczególną uwagę opinii publicznej, stając się świętem wspólnoty, w którym silnie szerzy się duch solidarności i dzielenia się z innymi. W tygodniach poprzedzających finał atmosfera wsparcia dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy stale rosła, gdy coraz więcej artystów i celebrytów ogłaszało swoje kreatywne formy wkładu. Oprócz występów na żywo i tradycyjnych przedmiotów na aukcję, pojawiło się wiele inicjatyw o bardzo osobistym charakterze, co przyczyniło się do różnorodności i atrakcyjności kampanii zbierania funduszy. Choć każdy wybrał inny sposób wyrazu, wszyscy dążyli do wspólnego celu – zmobilizowania jak największych zasobów, aby wesprzeć ten pełen znaczenia finał oraz misję humanitarną, którą program realizuje od wielu lat. Wśród tej fali silnego wsparcia Julia Wieniawa szybko znalazła się w centrum uwagi, przedstawiając propozycję ocenianą jako odważna i niezwykła w porównaniu do znanych wcześniej form aukcji. Popularna aktorka zdecydowała się wystawić na aukcję charytatywną Nocowanie u Julii. Pomysł o bardzo osobistym charakterze, który natychmiast wywołał wiele sprzecznych opinii w społeczeństwie. Właśnie ta niezwykłość sprawiła, że jej inicjatywa rozprzestrzeniła się wiralowo w mediach społecznościowych, przyciągając zainteresowanie nie tylko fanów, ale i mediów. W krótkim czasie cena w licytacji gwałtownie wzrosła, zbliżając się do poziomu 100 tysięcy złotych, co uczyniło propozycję Julii Wieniawy jednym z najczęściej omawianych i najbardziej wyróżniających się działań związanych z WOŚP w ostatnim czasie. Jednak w obliczu fali komentarzy sugerujących, że zaproszenie obcej osoby do domu jest działaniem nierozważnym i niosącym ryzyko, Julia Wieniawa ostatecznie zdecydowała się zabrać głos w obronie swojej inicjatywy. W wywiadzie dla Pudełka aktorka nie kryła irytacji, stwierdzając, że zauważyła, iż wiele osób samowolnie tworzy scenariusze i podteksty, które absolutnie nie istnieją, zniekształcając prawdziwą naturę aukcji. Julia podkreśliła, że wystarczy uważnie przeczytać opis, aby zobaczyć, że wszystkie szczegóły zostały jasno określone od samego początku, Od formy spotkania po zasady gwarantujące bezpieczeństwo, przejrzystość i ścisłą kontrolę. Według niej te sensacyjne interpretacje mówią więcej o wyobraźni komentujących niż o samej inicjatywie, która została pomyślana jako pozytywne, zdrowe spotkanie i przede wszystkim realne wsparcie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W międzyczasie Patrycja Markowska również oficjalnie ogłosiła swoje wsparcie dla WOŚP na mniej niż 6 dni przed finałem, co pokazuje bliską więź artystów z tym programem charytatywnym. Nie wybierając drogi przyciągania uwagi poprzez osobiste doświadczenia, jak Julia Wieniawa, córka lidera zespołu Perfect, zdecydowała się na łagodniejsze, ale niemal równie unikalne podejście, postanawiając zrobić mały żart samemu Jerzemu Owsiakowi. Patrycja wystawiła na aukcję parę kultowych okularów nierozerwalnie związanych z jego wizerunkiem, zamieniając znajomy przedmiot w pełen znaczenia dar na szczytny cel. Mówiąc o tej inicjatywie, wokalistka podkreśliła, że to wspaniałe, iż wszyscy mogą razem tworzyć wielką orkiestrową rodzinę, w której solidarność i dzielenie się są na pierwszym miejscu, a świat wydaje się piękniejszy, gdy patrzy się przez okulary Jurka. Wezwała również opinię publiczną do aktywnego udziału w licytacji, zaznaczając, że jest to przedmiot niedostępny w sprzedaży komercyjnej, a cały dochód zostanie przeznaczony na wsparcie 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, dołączając zdjęcie, na którym sama ma na sobie charakterystyczne czerwone oprawki jako przyjazne zaproszenie. Podsumowując, im bliżej finału WOŚP, tym wyraźniej rośnie temperatura wydarzenia, a udział znanych artystów stale staje się centrum zainteresowania opinii publicznej. Różnorodne wkłady, od tradycyjnych po kreatywne, dostarczyły publiczności wielu różnych emocji. Były inicjatywy, które wywołały entuzjazm, podziw i gotowość do otwarcia portfeli, ale także propozycje kontrowersyjne, niosące za sobą ożywione dyskusje i sprzeczne opinie. Jednak to właśnie ta różnorodność odzwierciedla skalę i coraz większy wpływ WOŚP, gdzie każda jednostka może wybrać sposób wsparcia odpowiadający jej osobowości i możliwościom. Ostatecznie, ponad wszelkimi sporami, wspólnym celem wszystkich działań pozostanie wezwanie do społecznej solidarności i zmobilizowanie jak największych środków, aby wesprzeć finał oraz misję humanitarną, którą Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy realizuje od dziesięcioleci, potwierdzając tym samym, że duch dzielenia się zawsze